Witajcie kochani. Dzisiaj chciałabym Wam zaproponować coś słodkiego, coś do kawy szybkiego, a mianowicie babkę cytrynową. Jest ona prosta w zrobieniu, oczywiście, ale przede wszystkim bardzo dobra. Ona co prawda jest jeszcze ciepła, ale tak się prezentuje. Sam puch. Proszę bardzo. Zapraszam Was do komentowania, lajkowania i subskrybowania mojego kanału. No i oczywiście zapraszam Was na przepis tej pysznej, puchowej, cytrynowej babki. Składniki, które będą nam potrzebne, to dwieście pięćdziesiąt gram masła lub margaryny, dwadzieścia pięć deko cukru, pudru, dwadzieścia pięć deko mąki, cztery jajka, cytryna i jedna łyżeczka proszku do pieczenia. A więc zaczynajmy. Na początku oddzielmy sobie białka od żółtek. Białka ubijemy na sztywną pianę, a z reszty składników będziemy zaraz miksować. Do misy miksera dodaję miękkie masło. Dodajemy po jednym żółtku i cukier. Ubijamy na puszystą masę. Do ubitej masy dodajemy startą skórkę cytryny. Wiadomo, cytrynę myjemy, wyparzamy. Następnie do masy dodajemy, ja ubiłam sobie wcześniej już białka na sztywno. Dodajemy to do masy. Dodajemy mąkę i proszek. I teraz całość będziemy delikatnie mieszać.
Pięknie ta masa pachnie cytryną. Gdy masę mamy już wymieszaną, przekładamy do formy. Formę należy wysmarować masłem. Przekładamy nasze ciasto. Następnie wkładamy naszą babkę do piekarnika. Będziemy ją piekli pięćdziesiąt minut w temperaturze stu osiemdziesięciu stopni. Słuchajcie, babkę już wyciągnęłam z piekarnika. Tak się prezentuje. Zapraszam Was do wypróbowania przepisu, komentowania, lajkowania, subskrybowania mojego kanału i do zobaczenia w kolejnym filmiku. Teraz tą babkę wystarczy polać tylko lukrem albo wystarczy posypać cukrem pudrem i do kawy jak znalazł. Do zobaczenia!